Dzień dobry, dzień dobry kochani. Dzisiaj chciałem Was zaprosić na wspólne obejrzenie mojego pierwszego zamówienia z katalogu Oriflame, katalog numer 7 w roku 2022 oczywiście. Katalog ten obowiązuje od 4 maja do 24 maja. Zamówienie składałem w pierwszym dniu obowiązywania tego katalogu. I są tutaj produkty dla mnie, jak również też produkty dla koleżanek, które też i wcześniej widziały ten katalog, także od razu miałem przed premierą tego katalogu zamówienie, ale też mam kilka takich produktów, które u mnie zamówiły koleżanki, które mają własne konta, są konsultantkami, ale po prostu jakoś tak wolały, żeby to pierwsze zamówienie przeszło przeze mnie, a one sobie tam potem zbiorą zamówienie tam wśród swoich znajomych i już na swoje konto zamówią. Były to po prostu małe zamówienia, żeby po prostu same robiły te zamówienia. Czekają po prostu, aż same się te <laughs> zamówienia, powiedzmy, zbiorą od znajomych. No i cóż, u mnie standardowo zacznę od wellness, produktów wellness. No i wiadomo, u mnie zawsze jest w pierwszej paczce wellness damski i męski. To jest u mnie podstawa, zawsze rano przyjmuję te suplementy, męską wersję. No i oczywiście oprócz tego astaksantyna na wieczór, kwasy omega-3, błonnik prebiotyczny i probiotyk. Także to są u mnie standardowe zestawy. Tu jeszcze od razu przy okazji pokażę ten błonnik prebiotyczny numer 47 filmu. To jest właśnie film specjalnie dedykowany temu produktowi. Jak ktoś sobie życzy, to proszę bardzo, może sobie podejrzeć, tak, co tam mówią o tym produkcie. I tu jeszcze, nie wiem, gdzieś się zaplątał, może się znajdzie probiotyk, no ale dobrze, nieważne. Z nowości z tego katalogu, no to wiadomo, rozszerzona seria Love Nature, produkty naturalne z opakowaniami, że tak powiem, wykorzystane z plastików, czyli jakby taki no, ponowna utylizacja plastiku, wykorzystanie ponowne materiałów opakowaniowych, ochrona środowiska, także to są tematy, które są bardzo ważne. I tak, żel pod prysznic, no mam ochotę otworzyć, ale może nie. Otworzę mydełko, zobaczymy, jak ono pachnie. Te mydełka troszkę mają taki można powiedzieć, taki spłaszczony troszeczkę profil zapachowy, więc pewnie żel będzie mocniejszy. Mnie się mydełko skończyło, więc dokładnie otworzę to, wiadomo, i będę używać już od dzisiaj. A, trochę źle rozerwałem to opakowanie, ale proszę bardzo. No i cóż, zapach wiadomo, jest to organiczna woda kokosowa i melon, więc połączenie bardzo fajne. To, co czuję, no melon. Przede wszystkim po prostu czuję melon, więc mnie się już to mydełko podoba, ponieważ melon ma taki świeży zapach, taki owocowy, ale przede wszystkim taki dający poczucie świeżości, czystości, więc bardzo fajnie i naprawdę to mi się podoba, że są takie jakby wytłoczenia. No nie jest to taka powierzchnia płaska, zupełnie taka gładka. Coś takiego też podobna taka tekstura jest w przypadku mydełka z Botanicals. Dobrze. Żelu nie będę na razie otwierać, on sobie tam poczeka w kolejce. Co jeszcze? Dla siebie. Taka szpatułka. Kupiłem ją dlatego, że też były komentarze odnośnie moich denek, że właściwie tam no nie rozcinam tubek, że tam dużo produktów jest w tych tubkach. No i przymierzam się do tego, żeby też przy okazji takiego denka rozciąć przy Was takie opakowanie i tam zobaczyć, ile tam tego produktu faktycznie jest. No i do tego też będzie mi potrzebna taka szpatułka. A że szpatułkę, którą mam, to jest taka raczej do maseczek i ona jest taka troszkę dziwnie wyprofilowana, więc tak sądziłem, że będzie ciężko cokolwiek tam tą szpatułką wyciągać, a zobaczyłem w katalogu, że jest taka o szpatułeczka, ja ją wyciągnę, więc ona powinna być bardzo dobra do różnego rodzaju kremów, maseczek, takich produktów właśnie o konsystencji półpłynnej, więc tak. No i też wiadomo, że też do kremu będzie, bo łatwiej higienicznie się wyciąga produkt ze słoika taką szpatułką. Także bardzo dziękuję pani Małgosi, ostatnio właśnie, która mi zasugerowała, żebym troszkę rozcinał te opakowania, więc spełniam to życzenie. No i przy okazji też mam szpatułkę, tak, w tym celu.
Dobrze, dla siebie z katalogu dwie takie rękawice, ponieważ moje różowe rękawice już troszeczkę są sfatygowane. One mi dalej mogą posłużyć, ale stwierdzam, że no, czas jest wymienić już, one się już tam czasem tak tutaj zbiera się taki, ja wiem, takie frędzle trochę, ja tego nie lubię, więc dużo one nie kosztują, więc sobie wymienię od razu też te rękawice do mycia. Ja używam od razu dwóch, bardzo dobrze mi się myje. Zauważyłem, że używając tych rękawic zużywam mniej żeli pod prysznic, mniej mydeł, w ogóle lepiej się myje właśnie takimi rękawicami. Dalej. Dwie sztuki Love Potion Secrets dla koleżanki, której córka uwielbia ten zapach, więc wiadomo, że ten zapach jest teraz w cudownej cenie, cenie roku najniższej, więc od razu było zamówienie na te dwie sztuki. Dalej. No oczywiście też pominąłem przy okazji wellness, ale wszystko dojdziemy do każdego produktu. Subskrypcja próbek. Co katalog dostaję 10 próbek. Nie wiem, jakie to są tym razem próbki. To zobaczymy. Tamtym razem były nowe produkty z serii Want. A teraz zobaczymy, co to będzie. O, oczywiście Want. Proszę bardzo. I to jest Revive Me Daily Sleeping Mask, czyli słuchajcie, maseczka. To jest maseczka, która będzie nowością, pojawi się w katalogu kolejnym, czyli ósmym. Bardzo fajnie, także to lubię, że i naprawdę jestem zadowolony, że w ogóle skorzystałem z tej subskrypcji, bo 99 zł naprawdę tych próbek mam. Zdaje się, chyba będę mógł jeszcze dodatkowo zamówić jeszcze jedną subskrypcję, więc chyba, bo to nie ma, zdaje się, ograniczeń. I się zastanowię. Z tego względu, że pierwszy dzień zrobiłem zamówienie na ponad 100 punktów, to mogłem skorzystać z takiej oferty dnia, czyli wziąłem sobie damską i męską wersję, no, zapach, wodę perfumowaną, So Fever dla niej i męska wersja. Promocja była taka, że jeżeli się zrobiło zamówienie na minimum 50 punktów, można było sobie wybrać wodę albo męską, albo damską. W przypadku zamówienia na minimum 100 punktów były obie wersje dostępne. I tak, za jedną sztukę była cena chyba 19,99, w przypadku dwóch sztuk 34,99, także naprawdę no, cena super. Zapach mnie się bardzo podoba, co do damskiej wiadomo, Nie używam, męska bardzo mi się podoba, jakoś tak sobie chomikuję. Ja tu mam taki zwyczaj, że chomikuję właśnie te zapachy, które bardzo lubię, a te, które tam za bardzo mi czasami może nie są w top trójce, no to chcę je zużyć i właściwie zużywam te zapachy, które jakby są u mnie w tej kolejce od czwórki tam powiedzmy do dziesiątki, tak bym określił. To wszystko też zależy u mnie. Dalej. Była też taka promocja, że można było sobie wziąć taką czapeczkę Pumy przy zakupie dowolnego chyba dwóch produktów wellness, czy jednego produktu wellness, a że u mnie ten wellness jest zawsze w pierwszym zamówieniu, to i też Puma czapeczka się znalazła. To koleżanka chciała tą czapeczkę, więc powędruję do koleżanki od razu. I skorzystałem z takiej promocji, nowości z wellnessów. To są takie wzmacniacze aromatu do koktajli wellness. I jest taki właśnie kawa mokka i taki smak owoców tropikalnych. I one były w dobrej cenie, bo 29,99, jeżeli się kupiło super shake'i. Super shake'i to są o te produkty. A ja się zdecydowałem na to, dlatego że już mi się powoli w ogóle koktajle kończą, więc stwierdziłem, że to jest dobry moment, żeby sobie uzupełnić. Co prawda to są wersje takich koktajli, które zastępują posiłek. Różnią się tym, że są bardzo dobrze zbilansowane, jeżeli chodzi o wartości odżywcze. Również mają dodatek witamin i składników mineralnych, czyli tutaj jakby już jest, można powiedzieć, taka jedna porcja super shake'a to jest odpowiednik jednego posiłku, na przykład kolacji, tak? Więc bardzo chętnie, ja kiedyś miałem taki super shake, zdaje się chyba waniliowy, bardzo mi smakował. Czekoladowy piłem na różnych takich eventach, spotkaniach związanych z Oriflame oczywiście. Też dla znajomej mam taki wałek, proszę bardzo. To jest ten wałek taki chłodzący, taki masażer do twarzy. I co jeszcze? I tu jest jeszcze teraz tak, z wellness dla mnie, to jest ten probiotyk, on się tam schował z tyłu.
I wraz z materiałami, czyli z tym katalogiem już ósmym, w którym jest ulotka programu Zapraszaj, programu Witamy na katalog siódmy i ósmy. Oferta dodatkowa, myślałem, że już nie będzie oferty dodatkowej, ale jednak na katalog ósmy jest oferta dodatkowa. Jedynie co już nie ma Business and Beauty tego magazynu, bo będzie w wersji elektronicznej. No szkoda, zawsze wersja papierowa jest fajna, ale myślę, że pewnie taka wersja elektroniczna jest lepiej po prostu dopasowana do realnych warunków, sytuacji. Wiadomo, druk to tam ileś czasu zajmuje, więc tutaj będzie można lepiej pewnie reagować i po prostu oferować jakieś lepsze promocje i okazje dla nas. Stąd też pewnie polubię wersję elektroniczną już od katalogu ósmego, dokładnie od tego katalogu, tak? I tu jeszcze była próbka Want i to są dwie próbki produktów, które się pojawią w katalogu ósmym właśnie. I tu proszę bardzo, tu już jest ta jedna ta maseczka, o której mówiłem. Pokazałem wcześniej, który no, dostarczono mi w ramach subskrypcji tych próbek. I tu jest taki krem ubity, czyli jakby taka po prostu pianka kremowa. Proszę bardzo, tak będzie wyglądać opakowanie. Także ja jestem ciekawy obu produktów, także myślę, że oba produkty mogę wykorzystać do swojej pielęgnacji na przykład, tak? No bo ta seria Want rozumiem, że jest niby dla wszystkich, taka unisex i dla pań, jak i dla panów, ale mimo wszystko jednak widzę pewne ograniczenia, więc myślę, że na pewno ten krem na dzień w takiej wygodnej, nowoczesnej formie to skorzystam. Maseczki bardzo lubię tego typu, więc myślę, że kupię sobie na spróbowanie. No a z katalogu tego siódmego obecnie obowiązującego, to jeszcze w kolejnych zamówieniach, jak mi będą tam spływały od znajomych, to po prostu sobie zamówię dla siebie produkty z serii Want. Mam bardzo dużą ochotę na to masło takie oczyszczające do twarzy, więc ale słuchajcie, bardzo fajna ulotka. Ja Wam powiem, pewnie będzie można ją nabyć w jakiś sposób i podam Wam kod 143 862, także proszę bardzo, sprawdźcie sobie dokładnie, ile kosztuje taka no można powiedzieć, nie kopertka, czy to ulotka, można powiedzieć, z dwoma próbkami nowości.
I na koniec, tutaj właśnie mówiłem o tym, że znajoma zamówiła u mnie produkty z pierwszego dnia oferty. To jest właściwie oferta, która obowiązywała tylko w pierwszym dniu katalogu. I to oferta była taka 2 plus 1. Także od czasu do czasu ta oferta się pojawia. O ile pamiętam historycznie, to raczej w pierwszym dniu katalogu raczej nie było, także to jest taka niespodzianka i się bardzo cieszę. No i tam było do wyboru 6 zestawów na zasadzie takiej, że za jeden zestaw płaciło się, czy za jakiś produkt albo zestaw 34,99 zł. To już była cena taka, można powiedzieć, klubowa. I przy dwóch sztukach jakiego dowolnego produktu, trzecia sztuka była gratis. I tak naprawdę, patrząc na te zestawy 34,99 razy 2 podzielić przez 3, no to właściwie taki jeden produkt czy zestaw wychodził 23 zł. Uważam, że naprawdę bardzo dobra okazja. No i na przykład Giordani Gold Men, bardzo fajna woda, naprawdę cena super. Drugi zestaw to jest Master Creation podkład i taki eyeliner z Giordani Gold. Dwie sztuki za 23,99, to jest naprawdę śmieszna cena. I tu produkt ostatni to z tego co pamiętam to były tutaj takie dwie maseczki Joyce i tutaj był booster, proszę bardzo, także te cztery produkty za 23,99 wychodziły. I tu jeszcze koleżanka zamówiła taki podkład, no nie to jest podkład, tylko to jest pomada. Pomada taka do brwi. O, proszę bardzo, tak ona wygląda. Super. Także zaraz pakuję paczkę, jutro wysyłam. I jeszcze miałem bardzo duże takie zamówienie, jedno też od znajomej, która no, zamówiła, że tak powiem, produkty z dostawą do siebie do domu. I tu naprawdę było dużo, bardzo dużo tych produktów, to więc nie jestem w stanie ich pokazać, ale dosyć spore było ładne zamówienie i szkoda, że naprawdę było to bardzo pilne zamówienie, bo bym chciał pokazać różnorodność po prostu tych produktów w tym zamówieniu. Dobrze, mam nadzieję, że Wam się podobał ten film, te produkty, które tutaj pokazałem.
Dajcie znać, co Wy zamówiliście z katalogu siódmego, a naprawdę katalog się zapowiadał bardzo dobrze. No i rzeczywiście wystartował też znakomicie. Myślę, że tutaj ta seria Want dużo, dużo dobrego zrobiła i troszkę namiesza, bo widać, że naprawdę firma się stara, żeby te kosmetyki unowocześnić, żeby cały czas iść za trendami, a nawet bym powiedział też i w pewnych aspektach wyprzedzać. I tu szczególnie mówię o tym podejściu do tego środowiska, bo naturalne produkty, ekologiczne, jeżeli chodzi o opakowania, z recyklingu materiały, także biodegradowalne formuły, produkty spłukiwalne, także naprawdę dużo, dużo dobrego się dzieje. Jeszcze raz dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeżeli nie jesteście jeszcze klientkami Oriflame, a chcecie sobie kupować nawet na własne potrzeby, czy też dla znajomych, chcecie korzystać ze zniżek, z takich właśnie programów powitalnych, tutaj też zapraszam do poprzedniego filmu, ponieważ tam pokazuję torebki, które są teraz w programie Witamy. To dajcie znać, napiszcie do mnie informację, że chcecie coś więcej wiedzieć na temat właśnie tutaj tych produktów Oriflame, jak można skorzystać z tego programu powitalnego. I ja Wam wszystko wytłumaczę. Mail do mnie jest podany w opisie tego filmu, także musicie sobie rozwinąć opis. Dziękuję serdecznie, do miłego.